Czyżby déjà vu? Nie, po prostu znowu zostało wydane coś takiego. Taki lootbox, który mamy już z Cyberpunkiem, wydany gdzieś miesiąc temu. Unboxing jest na kanale, taki szybciutki, gdzie porozpakowywałem taki fajny boksik cyberpunkowy, w którym była oczywiście gra na P S cztery, no ta wypasiona, standardowa wersja, że tak powiem, nie taka uboga jak na P S pięć. Kolekcjonerski steelbook, który był w kolekcjonerce, tej oficjalnej, tej pierwszej, o tej dużej. E, brelok, który całkiem nieźle wypadł, no i puzzle z tysiąca elementów, oczywiście z mini plakatem. No i teraz mamy powtórkę z rozrywki C D projektową. Co my tu mamy? Mamy Wiedźmina oczywiście, Dziki Gon, trójeczka. No szkoda, że całej, wiecie, trylogii takiej nie zrobili, na pewno by ludzie kupili, no ale pewnie szykują wszystko, wszystkie siły na remastery jedyneczki. E, jak widzicie, bardzo podobna stylistyka tego pudełeczka, więc będzie fajnie, e, komponować się na półce z tym cyberpunkowym. E, zawartość trochę inna. O, tak jak kolekcjonerka. Już mi się nie chciało wyciągać kolekcjonerki Wiedźmina trzy do porównania. O, ale bardzo fajne otwieranie. Tak, to jest oto te, czuję się premium, że tak powiem. <laughs> Dobra, tysiąc znowu. Boże, kto to układa, tak szczerze. Coś takiego. Potyczka w gwinta razem z Ciri. No, fajnie to wygląda. Czyli po prostu puzzle się nazywają Wiedźmin gra w gwinta. <laughs> Tysiąc elementów. Oj, tutaj to słabo, kurde. No już trochę to ubogo wygląda w stosunku do Cyberpunka. Takie o, wrzucony brelok, które można kupić sobie normalnie gdzieś pewnie u Chińczyka. Nie, to jest brandowane, żartuję. E, w-, no, a tak jakby wisiał, wiecie, w jakimś Empiku. E, w-, no, mamy dwa miecze oczywiście. Jeden na ludzi, drugi na potwory. Jest to breloczek na klucze. No, powiem średnio, średnio. Co my tu mamy? E, oto jeden z pięciuset wyprodukowanych egzemplarzy, ale na P S cztery. Wow! A tutaj czegoś takiego nie było. Nie, no to słuchajcie, to jeżeli jest tylko jeden z pięciuset, no to może nawet nie będę otwierał. No i oczywiście edycja gry roku. No nie mówcie mi, że to jest ta wersja już bez mapki, bez niczego. No wiadomo, że zawiera dodatki z z kamienia, krew i wino, ale kurde, puste. W środku jest tylko płytka. No tak, bym poczuł. To nie jest ta, wiecie, edycja premierowa, e, która była w sumie normalną, jedyną edycją, taka z mapka, z przewodnikiem, z naklejkami, to co to testowaliśmy w Switchu. E, ale oczywiście potem drugi rzut, już jak się wyprzedał pierwszy w Switchu, też już miał, e, niestety tylko samo pudełko z cartridge'em, e, czyli tak zwana Bieda Edition. No to słuchajcie, no to to jest Bieda Edition. A tutaj, dla przypomnienia, w Cyberpunku była ta Normalna wersja. Fakt, pewnie zalegała mi na półkach, bo nie było żadnej innej wersji pudełkowej na P S cztery, tylko z mapką, z kompendium, wiecie, z tymi wszystkimi bajerami, e, z tą tą zawartością na tej nalepce. Tutaj, jak wiemy, Wiedźmina wyprodukowali w tej Bieda Edition, no to trochę lipa. Znaczy przede wszystkim, no powiem tak, fajnie, że to wyszło. Minusy. Dyszkę droższy niż Cyberpunk. Puzzle ciężko porównać. To to słabo w stosunku do medalionu z Wiedźmina. Zobaczcie sobie na moim poprzednim filmiku. Nie ma steelbooka, kurde, nie ma. A Wiedźmin miał naprawdę fajne steelbooki. Chociażby mogli dać ten z edycji kolekcjonerskiej przecież, no. O kurczę, no. No słabo, słabo, ale na półeczce będzie fajne. Oczywiście musiałem to mieć jako wielki fan Wieśka, więc jeżeli dali coś takiego, napisali, że jest jeden z pięciuset, no zobaczymy, ile tego będzie krążyć na, na pewno w rzeczywistości. Co bym zmienił? No oczywiście normalną edycję dał, skoro już idą w P S cztery, a nie P S pięć, w ogóle to powinno być P S pięć według mnie, jakoś coś. Jak już idą w P S cztery, mogli dać ten zestaw normalny, tak? Czyli ten z kompendium, z mapką, z naklejkami, zawsze tego badziewia nie za wiele. E, no, puzzle to muszą być. Tutaj mogli się trochę bardziej postarać. No i brakuje tego steelbooka, zobaczcie. Brakuje tego steelbooka. Jedyne co fajne, no to te pudło. No, no powiem tak, no jeżeli, jeżeli uznamy, że to jest kupione tylko po to, żeby stało na półce, no to zobaczcie, to się prezentują te dwa tak. No, no, powiem tak, może być. Z racji, że miałem dużo punktów w Media Expert, to wyszło mi to za bardzo tanio, więc, więc nie jestem zły. Dobra, podsumowując, starcie Lootbox, tak to się nazywa? Good Loot Team, tak, z tym logo. Tutaj wygrywa oczywiście Jasio, Srebrna Dłoń i jego ekipa w stosunku do Wilka. Dobra, słuchajcie, to tyle.